Siemanko, tutaj bielak dwieście sześć o godzinie ósmej piętnaście, zanim YouTube zasra się materiałami o Mass Effect trzy, chcę wrzucić swój let's play i wierzę Bogu, że się wrzuci. Poczynając y, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich kobiet, dziewczyn, które trafiły na ten kanał i które go oglądają. No ale co? Zaczniemy nową grę, zobaczymy jak z dźwiękiem, najwyżej przyciszę coś, no i co? No i zaczynamy naszą serię. Yy, ranny. <laughs> Import postaci z Mass Effect trzy. Tom Shepard. Wybierz. Jezus, który ja tu mam? Uratowano Królowę Rachni, uratowano Ashley Williams na Virmirze, postanowiono poświęcić Radę, zachowano dane Melona, Wrex nie zginął w Virmirze, postanowiono przeprogramować gety heretyków, zniszczono bazę zbieraczy, liczba towarzyszy, którzy przeżyli misję samobójczą dziesięciu, romans Ashley przed Mass Effect dwa, romans Tali z Mass Effect dwa. I muszę zrobić lekkie cięcie. Dobra, więc zaimportujmy sobie nasz save, na którym spędziliśmy bardzo dużo czasu. Wow, Normandia leci. Nie może rozpoznać kodu zmienionej twarzy. Jak to? O Boże. Świetnie. To będzie dość ciężkie. Dobra, ze dwa. W sumie ja was nie, nie chcę mi się od nowa robić mojej postaci, jestem bardzo złym, więc weźmy tą podstawową twarz Sheparda, którą będzie grało milion osób. No a co zrobimy? Chcemy grać żołnierzem, oczywiście chcemy wykorzystywać każdą możliwą broń. Nasze dane się zgadzają. Rozpocznijmy grę. Miłego oglądania.
How bad is it?
Bad. We just lost contact with two of our deep space outposts. There's something massive on long-range scanners.
Is this what Shepard warned us about?
I'd stake my life on it.
How long do we have?
Not long. I sent word. The fleets are mobilizing.
God help us all.
Nigdy nie grałem tym podstawowym Shepardem.
Commander.
You're not supposed to call me that anymore, James.
Not supposed to salute you either. We gotta go. The Defense Committee wants to see you.
Sounds important.
Zaczyna się fajnie, jak zawsze.
What's going on?
Couldn't say. Just told me they needed you. Now.
Anderson?
Admiral?
You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. How you holding up since being relieved from duty?
It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds.
We'll get it sorted out.
What's going on? Why is everyone in such a hurry?
Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing word's made it to Alliance Command. Something big's headed our way.
The Reapers?
We don't know. Not for certain.
What else could it be?
If I knew that.
You know we're not ready if it is them. Not by a long shot.
Tell that to the Defense Committee.
Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time.
They're just scared. None of them have seen what you've seen. You faced down a Reaper. Hell, you spoke to one, then blew the damn thing up. You've seen how they harvest us, what they plan to do to us. You know more about this enemy than anyone.
No.
That why they grounded me? Took away my ship?
You know that's not true. The shit you've done, any other soldier would have been tried, court-martialed, and discharged. It's your knowledge of the Reapers that kept that from happening.
That and your good word?
Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee.
I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician.
I don't need you to be either. I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers.
They're expecting you too, Admiral.
Jak mogli kurwa nie zrobić polskiego dialogu?
Good luck in there, Shepard.
Fucking shit.
James. Powinienem znać Jamesa. No i nasza cudowna Ashley Williams.
Anderson? Shepard!
Ashley.
Lieutenant Commander, how'd it go in there?
I can never tell with him. I'm just waiting for orders now.
Lieutenant Commander.
You hadn't heard?
No, I hadn't.
Sorry, Shepard. It's been... well...
Dobrze cię widzieć.
That's okay. Just glad I bumped into you, Ash.
Me too.
Admiral.
Funkcjonariuszka. A skąd ty się tam pojawiłaś?
Come on.
Byłaś z tyłu. Czy ona ma roboręce?
You know the commander?
I used to.
Gdzie jest polski dialog? Aaaa! BioWare, umrzyj!
Admiral Anderson. Shepard.
What's the situation?
Dzień dobry.
We were hoping you would tell us.
The reports coming in are unlike anything we've seen. Whole colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay.
Whatever this is, it's incomprehensibly powerful.
You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here.
Chowajcie kobiety i dzieci.
Then, how do we stop them?
Stop them. This isn't about strategy or tactics. This is about survival.
Podoba mi się już on.
The Reapers are more advanced than we are. More powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us.
But there must be some way.
W jedności siła.
If we're gonna have any chance at surviving this, we have to stand together.
That's it? That's our plan?
Admiral, we've lost contact with Luna Base.
Moon?
Kaboom.
It couldn't be that close already.
How'll they get past our defenses?
Sir, U K headquarters has a visual.
Oglądam to drugi raz, ale i tak mi się podoba.
Why haven't we heard from Admiral Hackett?
Nie zdążył.
What do we do?
The only thing we can. We fight or we die.
We should get to the Normandy.
A kuku.
Oh my God.
Tu was mam. Wstawaj, stary, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Jedziemy ten odcinek. Uah.
Shepard! Come on, get up.
Shepard jest nieśmiertelny.
Here, take this. We've got to get moving.
Jep, jestem za.
This is Admiral Anderson. Report in, anyone. Lieutenant Commander Williams, is that you? What's your status? I can't raise the Normandy. You'll have to contact her. We'll meet you at the landing zone. Anderson up.
Czy mi się wydaje, czy ładnie graficznie wygląda? Dobra, tak jak poprzednio, szybko sprawdzę dźwięk.
They're massive. Come on, Shepard. Ashley's headed to the Normandy.
Okej, dźwięk jest... Mm, co ja zrobiłem? Aha, jest... Lol, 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 na F dziewięć jest chyba szybkie wczytanie, jeśli dobrze widzę. Czekajcie, ale się kilka osób z tego zdenerwuje, jeśli dobrze rozumiem. Walka wręcz, ale szybki zapis, szybki odczyt. Widzicie to? F sześć. Dziękuję. <laughs> Jezu, ja bym facepalma strzelił. Dobra, nabiło nam, mamy chyba dwadzieścia pięć poziomów.
Let's move!
Może oczywiście się mylę, ale może nie.
Look out! How do you stop something so powerful?
Nie mam pojęcia. Jak widzicie, gra jest strasznie zoptymalizowana w tym momencie, bo wcześniej miałem naprawdę zacięcia, a teraz wszystko działa super płynnie.
Take a running jump. It's farther than it looks. Come on, let's go.
Wow. Dobra, przynajmniej wiem. O Jezu.
Come on. We'll have to go this way.
Gdzie mam tu biec? Chyba muszę le leciutko ściszyć, bo widzę, że jednak ilość efektów dźwiękowych jest dość duża. Więc ściszmy sobie tak do siedemdziesięciu procent. Powinno być ok. Dobra, do sześćdziesięciu procent. <laughs> Dajmy wstecz i lecimy dalej. Dawaj, Anderson, stary dziadku. Chodź, idziemy.
Look clear, let's go.
Idziemy, trzeba kręcić odcinek.
Lieutenant Commander, you read me?
Kurde, do szkoły muszę iść. Fuck!
I'm patching in Shepard.
W ogóle dziękuję wszystkim osobom, które złożyły mi dzisiaj życzenia urodzinowe.
Take him out!
Co prawda urodziny miałem wczoraj, ale tam.
Shoot him!
Zdychać gnoje, na pochybel, skurwysynom.
I'm out of ammo. Come on, we gotta move.
Wow. <laughs> Whoops.
Have to take these things out the old-fashioned way.
Yeah. Yo man. Yo man.
Don't let them grab you.
<laughs> Jezus, jaki headshot. Dobra, się. Wow. Yep. Boom. Nawet nie wygląda aż tak, że ten Shepard, tylko szkoda, że nie mogę swojego, no bo przeszliśmy jedynkę, przeszliśmy dwójkę, dobrze, że mamy wybory moralne, bo tak naprawdę na tym to miało wszystko polegać.
Gotta find a way out of here.
Okej, zestaw medyczny. Tutaj został ten mały szczeniak, tak? Chyba.
Watch it!
Wow. Dzień dobry. Dzień dobry.
Through this way.
Siła Supermana. Hmm, to jest ten młody. To zastanawiam się, czy... Nie, raczej nie jest jakimś widem. W sensie, wiecie, że go nie ma, mu się wydaje, że jest.
It's okay.
Everyone's dying.
Brzmi jak mały pedofil. Pozwól sobie pomóc.
Come here. I need to get you someplace safe. Take my hand.
Złap mnie za rękę.
You can't help me.
Shepard! In here.
Ten odszedł pół kilometra, zorientował się, o kurwa, Sheparda nie ma. W drugą stronę. No ma, Shepard. Nie, rozbijaj się, idziemy ratować świat. W sensie idziemy odlecieć z tej, z, z tej z ziemi. W sumie demo nie było kontynuowane i zostało skasowane, dlatego, bo stwierdziłem, że chyba wolę wam pokazać coś finalnego niż takie odcinki.
Ah, this is a goddamn mess. Every minute these machines are here, thousands of innocent people die.
Nie chciałem poznać fabuły.
I won't be responsible.
Miliony. Rozumiem cię.
It's hard enough fighting a war, but it's worse knowing no matter how hard you try, you can't save them all.
Jest jaki ja jestem praworządny, dobry teraz, Boże.
Exactly.
Ach, te dialogi.
It's so fast. I thought we'd have more time.
We knew they were coming.
Wszyscy sądzili.
And they still just cut through our defenses.
A teraz niech mi ktoś wytłumaczy.
We need to go to the Citadel. Talk to the Council.
The Citadel? The fight's here.
It'll be everywhere soon enough. You said it yourself. The Reapers will destroy everything if we don't stop them.
I to jest pytanie, co się stało z Cerberusem?
The Council has to help us.
You sure about that?
I mamy poznać e, twarze Quarian, Boże.
No, but you were a Council Spectre.
A ja z Tali spałem w dwójce.
That has to count for something.
Przerażę się. <laughs>
Gotcha!
W ogóle, co się stało z Cerberusem?
Thanks.
Dlaczego Shepard już nie pracuje dla Cerberusa?
I owe you one.
Mam nadzieję, że będzie to powiedziane.
More than one.
I to nie mało. Ha.
Grab some ammo.
Dobra, weźmy amunicję i dalej grajmy w to, co nazywa się Mass Effectem, a jest zajebistym shooterem aktualnie.
Reload. Let's keep moving.
I dlaczego ja nie wybrałem typu kampanii? Czyżby z tego zrezygnowano?
No.
Hmm. No.
Lieutenant Commander Williams, we're in sight of the spaceport.
Wow.
E T A three minutes.
Siuba. Lecimy dalej. Yeah, ja tu jestem z siebie dumny. Wow. Jezus, nie, wygląda to epicko. Ja to widzę drugi raz, a to kurwa. Ma power i jest świetnie gra zoptymalizowana. Pewnie dlatego tyle materiałów zasra internet.
Normandy, we're going to reroute. Do you copy?
W tym i moje.
Normandy, come in.
Dobra.
Friendlies.
You two all right? Get down, they'll see you.
They see you. Wielkie brzydale. Amciu, amciu. Jak na wielkie brzydaje, brzydaje strzelałem nieźle.
Keep your head down. Nice shot. Finish them all.
Ale nie tak nieźle jak ja.
Shepard, over here.
Yeah. Dobra. Let's Picasso, mamo. Dzień dobry, będzie żył?
Stay here, son.
Dobra.
We'll... Come on. Let's get to that gunship.
Ja. Na komandosa!
Let's have on.
Nie mam żadnych skilli, czy czegoś mam? Nie, to Anderson ma. Wow, dobra. To ja może się chwilę nie będę wychylał. Oh fuck. My shield are gone, or they not. Yeah, dobra, zdjęty. Lecimy dalej. Szybko, bo muszę to wszystko doprowadzić do szkoły, kurwa. Ah, fuck you! Fuck you guys. I hate you. I hate you so much. Um, dobra. Kurde, to nie wiadomo w... gdzie tu jest... A, pod garbem jest twarz. Hmm. Ona wygląda trochę jak Lindsay Lohan w sumie.
Shepard, over here. I found the radio.
To taka z garbem. Hello, I am Lindsay Lohan. I dawać mi karabin. Świetnie. I od razu czuję się lepiej. Ale woda fatalnie wygląda.
Normandy, this is Anderson. Do you read?
General, what's your location?
By a downed gunship at the harbor. I'm activating its distress beacon. Send support. We've got wounded down here.
Nie tylko tu.
Lieutenant! Damn it! I lost the signal.
Let's hope that beacon does the job.
Kurde, to jest woda brzydsza niż w WoWie.
And fast, we've got company.
<laughs> Ale i tak lubię Mass Effecta. Dum, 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 dum. No to let's take our gun and let's shoot some bitches. Dobra, przeładowane, przeładowane. Mogę prosić od boku? Czy to jest jakaś ulepszona wersja? Czy masz taki kaliber, że ją tak trzęsie? Jak tam, Anderson? Czy masz się? Dobra.
Hope they get there soon.
You and me both!
Jep.
Running out of ammo.
W sumie fajna taka opcja z Andersonem, z czego nigdy z nim nie walczyliśmy tak naprawdę. Anderson naprawdę jest zasłużonym...
There's more of them.
Anderson... Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, przecież on we mnie trafia. Ja, yeah, dobra. Normandia przejścia, nie wiem, czym jest przemalowana. Fu. Mam wszystkie skille ze swojego solda chyba.
About time.
Ale ładnie wygląda.
Let's go.
Tylko dlaczego jest z dowództwa przymierza? Kurwa, należałem do Cerberusa, goddammit. No nie, w sumie już nie należałem, ale do przymierza? Mam nadzieję, że to będzie wytłumaczone. Yeah. Anderson i chodź ze mną.
Welcome back, Shepard.
Thanks.
Shepard!
Come on!
I'm not going. You saw those men back there. There's a million more like them, and they need a leader.
We're in this fight together!
It's a fight we can't win. Not without help. We need every species and all their ships to even have a chance at defeating the Reapers.
Mam nadzieję, że nie wprowadzenie
Talk to the Council. Convince them to help us.
polskiego dialogu zaowocuje o wiele większą ilością
What if they won't listen?
Then make them listen.
tekstu niż w dwójce, jedynce.
Now go! That's an order.
I don't take orders from you anymore, remember?
Consider yourself reinstated, Commander. You know what you have to do.
I'll be back for you, and I'll bring every fleet I can.
No to zbieramy wszystkie.
Good luck.
You too, Shepard.
I to jest, tak jak mówiłem na demie, to jest jeden z, jedna z tych scen, które będą zawsze zapamiętane w Mass Effectie. Odlot Sheparda z Ziemi na pokładzie Normandii. Chyba najbardziej naprawdę jest przejmujący ten młody. Resztki floty. Mass Effect trzy. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć ten odcinek. Tutaj w sumie byłem ciekaw, co będzie później, dlatego nie przechodziłem dalej dema, bo w sumie chciałem sobie psuć zabawę. E, słuchajcie, to będzie już koniec tego odcinka, co prawda obejrzymy jeszcze, co było i zastanawiam się, co nam przeszło z drugiej części.
What the hell's going on? Where's Anderson? Where are we going? Hey!
We're leaving.
Leaving?
What's going on?
Anderson wants us to go to the Citadel, get help for the fight.
Bullshit, he wouldn't order us to leave.
We don't have a choice. Without help, this war's already over.
Forget it. Drop me off someplace, because...
Enough! Don't you think I'd rather stay and fight? We're going to the Citadel.
Są wybory moralne, jest dobrze.
You want out, you can catch a ride back from there.
Commander!
Joker, that you?
Alive and kicking. Got an emergency transmission from Admiral Hackett for you.
Hmm.
Patch it through.
Joker dalej nieśmiertelny.
Shepard, sustained heavy losses.
Na Hacketta nigdy nie zobaczyliśmy.
Force was overwhelming. There's no way we can defeat them conventionally.
Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council.
First, I need you to Alliance outpost on Mars. Or we lose control of the system.
Yes, sir.
I've been researching the Prothean archives with Doctor T'Soni.
Co ona tu robi?
Found a way to stop the Reapers. Only way to stop them.
Laura Soni? Co ona tu robi?
Contact soon. Hackett out.
Joker, set a course for the Mars Archives.
Mars?
Okej, czyli za zaczynamy od Marsa, tak? Ciekawe.
This is loco.
Why Mars? What does he think we'll find there?
I don't know yet. But if it helps us win this war, grab your gear.
Grab your gear. Dobra, ludzie, e, przerwa. Muszę odcinek zrobić. W sensie muszę przerwać. God damn it. Kurwa, ale tak epicko wygląda. Jezu! Jest miodzio. Ludzie miodzio, panowie, ludzie miodzio. Tylko będzie od zajebania tych odcinków chyba, ale przeżyjecie. W sumie będę miał problem z dyskiem, bo pewnie nie będę musiał odciągnąć od gry. Mars. Tylko co robi Laura Soni na Marsie? Bo tego nie rozumiem, przecież ona była w układzie tym e, asraliańskim, tak można powiedzieć?
I've been trying to reach Mars on secure channels.
A, Asari, tak, na rasie Asari.
No one's answering.
Any sign of Reaper activity?
Negative.
EDI?
The base appears to be online. It's possible the inhabitants were evacuated.
EDI jest!
We'll know soon enough. Be ready, Joker. Just in case.
Roger that. Normandy out.
We're almost there.
Hmm. Fajnie to wygląda. Tylko skąd się wziął James? Nie mam pojęcia. I kim on jest w ogóle? Ale przekonam się w kolejnych mm, odcinkach. Zapewne. Mam taką nadzieję. Czy dobrze widzę, że on jest w końcu opancerzony? Tak, on w końcu jest opancerzony. Być może był kiedy? Nie. Nie było, nie było chyba. Nie, dobra, nikt mi nie było. Jak wykminie, to skminie.
Still no contact from the base, but we've got a massive storm headed our way. How long till it hits?
Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy.
Jest jaki on jest kozak, jaki wypasiony.
Understood.
Wow, fajny początek misji, ale jak mówiłem, to jest koniec tego odcinka Let's Play Assassin... Jezus, już miałem Assassin. Mass Effect trzy, słuchajcie, mam nadzieję, że trafiliście na ten film, zanim się wszystko zapełniło wszystkim i będzie wam się seria podobała. Dzięki.